Ewangelia według świętego Jana, rozdział pierwszy, wersety od czterdziestu trzech do pięćdziesięciu jeden. Następnego dnia Jezus zamierzał udać się do Galilei. Wtedy to spotkał Filipa i powiedział mu: pójdź za mną. A Filip pochodził z Betsaidy, czyli z tej samej miejscowości co Andrzej i Piotr. Filip spotkał Natanaela i oznajmił mu: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa z Nazaretu, syna Józefa. Na to odrzekł Natanael: czy może być coś dobrego z Nazaretu? Filip jednak odparł: chodź i zobacz sam. Gdy Jezus ujrzał Natanaela, który się do niego zbliżał, powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Natanael zaś zapytał: skąd mnie znasz? Jezus mu odpowiedział: ujrzałem cię stojącego pod drzewem figowym, zanim cię Filip zawołał. Wówczas Natanael wyznał: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Jezus odrzekł: wierzysz, ponieważ powiedziałem ci, ujrzałem cię pod drzewem figowym, a zobaczysz więcej. I powiedział mu: uroczyście zapewniam was, ujrzycie otwarte niebo, a także aniołów Bożych, którzy będą wstępowali i zstępowali na Syna Człowieczego. Spotkał Filipa i powiedział: pójdź za mną. Jezus pierwszy wychodzi z inicjatywą. Nie czeka, aż go znajdziesz. To On znajduje ciebie. Zatrzymaj się. Pomyśl, jak wyglądało twoje spotkanie z Jezusem? Kiedy On pierwszy cię zawołał? Filip spotkał Natanaela i oznajmił mu: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz i prorocy. Spotkanie z Jezusem rodzi w Filipie radość i misję. Nie zatrzymuje tego dla siebie. Pomyśl, czy ja potrafię dzielić się wiarą z innymi? Czy jest we mnie jeszcze ten entuzjazm, który mówi: znalazłem Jezusa?
Chodź i zobacz. Filip nie przekonuje argumentami. Zaprasza do doświadczenia. Jezus nie prosi o ślepą wiarę, lecz zaprasza do relacji. Co dziś możesz zobaczyć w swoim życiu, jeśli zrobisz krok w stronę Jezusa? Ujrzałem Cię pod drzewem figowym. Jezus zna Natanaela, zanim ten podszedł do niego. Widzi jego serce, jego myśli, jego życie. Wyobraź sobie, że Jezus mówi do ciebie: widziałem cię, zanim mnie zawołałeś. Gdzie On widział ciebie? Może w twoim zwątpieniu, w twojej modlitwie, w codziennej pracy, w problemach, w zmaganiu się z życiem. Może w ciszy serca.